I się pakuje. Pozdrowienia dla Tadzia. Dzięki za życzenia, Tadziu. Mama pozdrowiona też pozdrawia, także pakuję się w woderki i wbijam się do wody. Gotowi do akcji. Wariat skład. Idziemy nad wodę. Mamy do przejścia jakieś 150 do 200 metrów. Tu kiedyś pałac stał. Mój młodszy brat idzie z przodu. Zobaczymy, co jest 5 na kąpielisku. Kąpałem się za dzieciaka, ale nie słyszałem, żeby ktoś kiedyś tam poszukiwał z wykrywką, także idziemy obczaić to. Dzięki wszystkim za życzenia. Także pozdrawiam wszystkich i wszystkim życzę wesołych świąt. Wczoraj był taki odcinek po podróży nagrany chwilę koło domu, ale coś tam wyskoczyło. Dzisiaj wieczorem też tam podejdę. Do zobaczyska w wodzie. Dochodzimy do kąpieliska. Nie byłem tutaj lat 4 co najmniej. Tu się skakało z takiego pomostu. Jeszcze kiedyś pomost był. I tu się imprezowało. Obczaimy temat. I patrzcie, pierwszy sygnał jest 5 groszy. A jestem w wodzie. No dla kaczek by było po pachy, dla mnie jest po kostki. Także mam 5 groszy i zobaczymy, co jest 5 dalej. Do następnego. Super, super, że jestem tutaj w wodzie. Wpadła moneta, telefon miałem na brzegu brata. Adam, obczaisz monetę tylko? Co to może być za pieniądz? Nie wiem nawet, co to jest. To jest PRL jakiś czy?
Tak.
10 zł jakiś.
10 zł.
No i dobrze. Tu do saszety wrzuć. No i dobry znak, bo jest złotóweczka z PRL-u. A ja idę dalej, głębiej. Do następnego. Kolejny sygnał i wpadła nowożytna złotóweczka, ale nie nóweczka. Później pokażę datę. Jestem głęboko w wodzie, nagrywam telefonem. Może będę łapał po kilka fantów, wtedy podsumuję. Bo co chwilę muszę ściągać te rękawiczki długie. Ale jest dobrze. Jest ciepło. Jest gites. Wpadło takie 5 zł. Małe, 89 rocznik. Jestem na brzegu, zaczął lać. Ale to nic, za chwilę i tak wejdę. Jest jeden grosik. Tu jest rzeka. I tu jest jezioro. No i chodzę w rzece. I jest 20 groszy. PRL-ki. Kawałek. Super, super. Mega MC. Jest kolejna moneta, jest 20 groszy z PRL, ale ona jest domkiem dla jakichś tam żyjątek, także tutaj już chodziłem. 3, 2, 1. Papa monetko, żyjątka tam sobie mieszkają. Padła kolejna złotóweczka. Jestem dosyć głęboko. Sprzęt pod wodą. A na dworze jest cieplutko i przestało padać. Przytulam złotówkę i cisnę dalej. Teraz mam sygnał.
Może być sreberko. Wyczaję go i zobaczymy. Jak nie sreberko, to jakaś część aluminiowa. Takie coś z takim czymś. Ale sygnał konkretny. Jest 10 groszy. Lata 90. Przed chwilą wpadło 5 groszy nowożytne. A teraz przy sygnale 76 wpadła piąteczka. Z innej epoki. Z epoki PGR-ów jeszcze. Idę do rzeki jeszcze się przejść. Wpadła dziesiątka z Bolesławem. I zaczyna kropić, ale to nic. Jeszcze chwilę potuptam. Woda jest przejrzysta. I za niedługo się zawijam na chatę. Na pierogi. Sygnał wywalczony. Dużo czasu straciłem na to. Ale zobaczymy, jest jakiś pierścionek. Jest chyba sreberko. Bardzo głęboko siedział. Oj. Muszę zmienić rękę, bo mam te rękawiczki długie, ale ściągam. I gdzieś tutaj coś jest. Tak jest, małe sreberko. No i elegancko. Z kamyczkiem. Takie coś. Tak, to będzie sreberko. Super. Jest biżuteria, ale naprawdę była głęboko w glinie. Jakieś 20 centów pod wodą. Jeszcze chwilę. I do domu. Jest rekord. Do następnego. No i jeszcze koło tego dołka z tym pierścionkiem 5 kopiejek, chyba jak się nie mylę. CCC P. 61 rocznik. Piątunia. No i jeszcze jakieś perelki powpadały, ale to zobaczymy na podsumowaniu. Jestem na brzegu, czekam na transport. Brat ma po mnie podjechać za chwilę. Nie jest daleko, ale mam wodeli w ogóle. Nie chciałbym się cisnąć tak daleko z buta w woderach. Także monet dosyć sporo wyskoczyło, chociaż nie byłem długo. No ale jest z tego troszkę. Piątek z PRL-u, dwójki z PRL-u nie wpadło żadne. No tutaj ta kopiejeczka, czy tam coś, czy 5 kopiejek. Łuseczki dwie. To myślałem, że na sreberko sygnał był 87, 88, kawał aluminium. No i dzisiaj pierwszy raz byłem u siebie w wodzie i wpadło sreberko. Jest gites. Podejrzewam, że nie jeden sygnał puściłem, tam jest dużo śmieci. No miliony sygnałów jest tam. W nowożytnych na piwerko się nazbierało, bo tu dwie złotówki wpadły. Gdzieś one tu są. Gdzie jest nowożytna złotóweczka? Dwie wpadły, ale nie mogę ich namierzyć. Także tak to wygląda. Zawijam się na chatę.
Mam nadzieję jutro wyskoczyć, jutro jest Wigilia. Może rano się uda. Jak nie, to na pole. Także pozdro wszystkim. Wesołych świąt. Do następnego. Hejka. Jedzie wariatowóz. Proszę bardzo.